Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym otóż odcinku zajmiemy się dodawaniem naszych N P C-ów do gry oraz naprawimy niektóre rzeczy, a bardziej zmienimy nazewnictwo, żeby było bardziej intuicyjne. Więc nie przedłużając, zaczynamy ten odcinek, a na początku zajmiemy się rysowaniem naszego N P C-ta. A więc przechodzimy teraz do naszego IntelliJ'a, gdzie zaimportowaliśmy już naszego N P C-ta. Nazwałem go Maciek, wygląda on w taki otóż sposób. No i dodamy sobie go do gry, żeby po prostu nam się na razie póki co wyświetlał i jako tako reagował na różne tam rzeczy. Więc stwórzmy sobie w Entities nową paczkę. Nazwijmy sobie ją N P C. No i dodajmy sobie k-, nową klasę, także N P C. Dobrze, dajmy, żeby rozszerzała Entity z naszego Entity, które stworzyliśmy. No i dodajmy sobie tej konstruktor. No dobrze, to są parametry, które muszą być wymagane, więc nie będziemy ich zmieniać, ale przydałoby się zmienić kilka rzeczy. Na pewno zmienimy sobie tej, żebyśmy mogli podawać float x i float y, o właśnie w taki sposób. No i jeszcze ustawimy sobie coś takiego, żebyśmy mogli nazywać nasze postacie. Więc wejdziemy sobie do Entity i stworzymy sobie tutaj koło naszych statystyk. Dajmy sobie tutaj, dajmy sobie public string name. O właśnie na taki sposób. Dobrze, czy już mamy coś, żeby ustawić nasze imię? Oczywiście imię nie będziemy ustawiać w N P C, tylko będziemy to ustawiać jakby w klasach dziedziczących po N P C, więc póki co tutaj nic nie robimy. Kolejną rzeczą, jaką będziemy musieli zrobić, to stworzyć nasze ciało. Więc dodamy sobie, no i jak możemy tutaj jeszcze zauważyć, mamy tutaj naszą szerokość oraz wysokość. Damy sobie szerokość na czternaście i na przykład wysokość na trzydzieści dwa. Szerokość jest równa czternaście z tego też powodu, że po prostu gracz nie będzie wtedy kostką. Tak samo zrobimy z naszym playerem, czyli tutaj. No i jak teraz uruchomimy nasz program, no to możecie zauważyć, że nasz gracz teraz jest prostokątem. Tak jakby jest, jest ta kolizja odpowiednia do naszego, e, ciała postaci. No i dlatego tutaj damy czternaście, bo N P C będzie w zasadzie tą samą teksturą co nasz gracz, tylko tam troszeczkę zmienioną. Więc sądzę, że to będzie odpowiednie.
Dobrze, teraz musimy ustawić jakąś animację. No i animację ustawimy sobie już w klasie pochodnej, więc tym się na razie nie zajmujemy. No i możemy w zasadzie teraz stworzyć ju- już naszego N P C-ta. Stworzymy sobie naszego N P C-ta, nazwiemy go Maciek. No i rozszerzymy to o N P C. Dobrze, stworzymy sobie nasz konstruktor, dodamy sobie tutaj set animation, no i pobierzemy to z naszych assetów. Więc asset, get texture, no i assets, no i damy sobie na przykład N P C Maciek. Stworzymy sobie taką zmienną, więc damy create field Maciek, o właśnie tak. Damy sobie to jako pole statyczne, no i dajmy sobie tutaj ścieżkę do naszego N P C-ta, więc klikamy prawy przycisk myszy, copy path reference, no i na przykład to. No i teraz jak to skopiujemy, to będziemy mieć w zasadzie go pobranego. Dobrze, wszystko działa. Tutaj jeszcze będziemy musieli podać size. No to oczywiście size dla naszego gracza jest równy trzydzieści dwa. Bo jak dobrze wiecie, jedna klatka tej animacji posiada szerokość trzydzieści dwa, no i także szerokość trzydzieści dwa. To już mamy za sobą i w zasadzie mamy już to wszystko ogarnięte. Dodamy sobie jeszcze tutaj name'a, dajmy name Maciek, o właśnie tak. No i dodajmy sobie mu jakieś takie I D jakby. Dodajmy sobie I D naszego N P C-ta, więc stwórzmy sobie tutaj public static final int I D. No i dodajmy sobie, że to jest N P C o I D zero. Będziemy to używać w, w przyszłych jakby materiałach, na przykład do odtworzenia naszego save'a, więc to nam się może przydać, więc w taki oto sposób to dodajemy. No dobrze, stworzyliśmy już sobie naszego Maćka. Teraz przydałoby się go stworzyć na naszym świecie. Więc żeby to zrobić, wejdziemy sobie do Item Setter, o właśnie tutaj, no i zmienimy sobie trochę tą nazwę, bo będziemy tutaj także ustawiać jakby N P C-ty. Więc klikamy Shift F sześć i nazwijmy to Assets Setter. No i dajmy też, żeby tutaj nam zmieniło jakby na Asset Setter z małej litery. OK. No i wszystko nam tutaj działa. No i dodajmy sobie tutaj kolejną listę, tylko tym razem z naszymi N P C-tami, czyli dajemy N P C. No i nazwijmy to także tak samo. O właśnie tak. No i stworzymy sobie w naszym konstruktorze, y, listę. Oczywiście nam się tutaj tak pokazuje, ale zrobimy to troszeczkę inaczej. O właśnie tak. No i dodamy sobie tutaj public void set N P Cs. No i teraz tak. Dodamy sobie, żeby można było dodawać jakieś N P C-ty. W tym przypadku dodamy sobie naszego Maćka, gdzie musimy podać X, Y, World i Batch. Dobrze, to dodamy sobie go troszeczkę nad graczem, więc wejdziemy do naszego gracza, pobierzemy te właśnie wartości, no i ustawmy, żeby był, uznajmy na sześćset dwadzieścia. Potem dodajemy standardowo batcha i worlda, oczywiście tutaj w odwrotnej kolejności. Teraz w zasadzie zrobimy sobie funkcję update. No jak dobrze wiecie, to tutaj mamy render, no to będzie nam służyć do renderowania tych naszych assetów, więc dodamy sobie, żeby nasze N P C-ty mogły się renderować. Potrzebuje to oczywiście delta time, więc dodamy sobie tutaj w naszych argumentach delta time.
No dobrze, wyświetla nam się błąd, więc klikamy tutaj, no i po prostu delta time. Przekazujemy właśnie z tego otóż parametru. Teraz musimy dać sobie void update. O właśnie tak. No i teraz musimy sprawić, żeby nasze N P C-ty jakby się także update'owały. Więc weźmiemy sobie kolejnego fora, zrobimy, tylko tym razem dla naszych N P C-ów. N P C, no i update. No i tutaj także delta time. No i tutaj damy delta, oczywiście w floacie, delta time. No dobrze, zrobiliśmy już nasze delta time, więc wszystko jest elegancko zrobione. No i teraz możemy zobaczyć, czy nasze N P C-ty się ustawią i wyrenderują. Więc wejdziemy do naszego game screen. No i tutaj damy sobie w funkcji, tutaj na górze, o właśnie tutaj, także set N P Cs. Ok, w funkcji render już mamy wywołaną funkcję właśnie render, tylko z asset setter, więc wejdziemy sobie teraz do naszego update'a. No i ustawmy na przykład pod graczem, czyli asset setter, update, no i tutaj także podajemy nasz delta time. W zasadzie to jest już wszystko, co powinniśmy zrobić, więc uruchomimy sobie naszą grę. A właśnie, zapomnieliśmy jeszcze załadować naszego Maćka, więc dodamy sobie, żeby nam się to załadowało ładnie. No i jak możemy zauważyć, mamy tutaj naszego N P C-ta. Oczywiście jak go teraz poruszymy, to chociaż nawet lekko, no to nam wtedy trochę za daleko odpłynie, więc będziemy musieli to zmienić. Wejdźmy sobie teraz do naszego Entity, o właśnie tutaj, no i mamy coś takiego jak Create Body. No i żeby nam aż tak jakby nie odskakiwał, będziemy musieli sobie ustawić tutaj Body Set Linear Doubling. Doubling to jest tłumienie. No jak mamy linear, no to wiecie, jak idziemy gdzieś, no to wtedy nam jakby się to ustawia. Z jaką mamy prędkością po prostu się poruszać. No i jeżeli dodamy tłumienie, to z jaką wartością ma to tłumić. Więc dajmy sobie dziesięć F, uruchomimy teraz nasz program. No i teraz jak lekko go odbijemy, to możemy zauważyć, że no po prostu jakby się odbija. Więc w zasadzie mamy już wszystko zrobione. No dobrze. To teraz kolejną rzeczą, jaką byśmy chcieli zrobić, to po prostu naprawić niektóre błędy, które zauważyłem w poprzednich odcinkach. Więc tak, tutaj gdzie mamy basic, tutaj mamy eats. Oczywiście będziemy musieli to zmienić, więc damy sobie refactor oraz rename. No i zmienimy to po prostu na foods. Trochę się zagalopowałem, więc no. Tutaj już mamy właśnie elegancko zrobione. Teraz kolejną rzeczą, jaką byśmy chcieli tutaj pozmieniać, to jest na pewno tej nazwy. Zamiast little dodajmy sobie tutaj small. No i także do little mana potion damy sobie small mana potion.
No dobrze, mamy już tutaj dodane nasze miksturki, więc wszystko jest ładnie, elegancko. No i teraz chcielibyśmy trochę w konstansach pomieszać, więc wejdziemy sobie do naszych konstansów. Ok, no i tutaj pozmieniamy trochę nasze nazewnictwo. Damy sobie to wszystko z dużej litery, o właśnie tak. Jak klikniecie Shift F sześć, to wam się pokazuje, jak można zmienić daną zmienną jakby nazwę, więc to jest według mnie bardzo fajne. Więc zmienimy sobie tak, jak nam tutaj podpowiada, no bo jednak to jest stała i ona się kompletnie nie zmienia. Więc dodamy sobie właśnie otóż w taki sposób. Tak samo zmienimy sobie może w naszych assetach, żeby nam trochę ułatwić to wszystko, więc przyspieszę teraz trochę materiał. Ok, zmieniliśmy teraz już wszystkie jakby nazwy. Ten N P C Maciek przeniesiemy sobie, no może tutaj jakby pod naszym graczem. No i dodamy sobie tutaj po prostu komentarz, że to są N P C-ty. O właśnie w taki oto sposób. No dobrze, teraz kolejnymi rzeczami, jakie chciałbym wykonać, to jakby zmienić to inventory na inventory podłoga background. No, że dotyczy to tła. Tak samo item preview, damy sobie Shift F sześć, podłoga background. Dobrze. No to w zasadzie to już mamy zrobione. Potem mamy item description, to także jest background, więc dodamy sobie background, żeby się po prostu nie mylić. Dajmy sobie po prostu manager. A nawet tak. No i mamy wszystko zrobione. Tutaj oczywiście, o właśnie, tutaj nam może sprawdzać, więc wszystko jest, sądzę, odpowiednio zrobione. No to tyle na ten odcinek, co chciałem Wam przekazać. W kolejnym odcinku zajmiemy się dodawaniem dialogów. Będziemy je konwertować z JSONa na nasze jakby dialogi, ponieważ jak wiecie, dialogi trochę działają jak drzewko, że jakby jak klikniemy daną opcję, to nam mogą się pokazać jakby kolejne. No i właśnie na taki sposób to zrobimy. Zrobimy takie rozbudowane dialogi, nie tylko takie, które można po prostu czytać i jest wszystko liniowe, tylko dodamy właśnie takie, które umożliwiają nam możliwości, żebyśmy mogli jakoś wybierać. Więc to jest wszystko na ten odcinek. Ja będę się z wami żegnać i cześć!